Cześć kochani, witajcie dzisiaj. Jest <clears throat> przed nami portal jedenaście jedenaście. Niesamowity portal. Um, niesamowita synchroniczność. Portal, który pokazuje o tym, jak blisko nam jest do innych rzeczywistości. E, o tym, jak te rzeczywistości się łączą. Jest to siła czterech jedynek. E, jest to duchowa moc jedenastki, więc zobaczmy, jakie tu podpowiedzi będą dla nas. Wybierzmy sobie po jednej karcie i zobaczymy. Jest to nowa talia, w ogóle jakaś przedziwna. Kupiłam, bo ją bardzo poczułam. I zobaczymy. Talia się nazywa mm, Theban Oracle i jest to Witch Alphabet, czyli alfabet wiedźm. Um, zaraz sobie zobaczymy. Tak naprawdę jest to po prostu alfabet, ale każda z tych liter jest połączona z znakiem i z interpretacją, więc zobaczymy. Wybierajcie sobie raz, dwa, trzy. Mam nadzieję, że wybrane i zobaczymy. Opcja numer jeden. E. Piękna. Wybraliście sobie E. Zwróćcie uwagę na to, czy macie kogoś o tym imieniu, a może wy macie tak na imię. A co was tutaj przyciągnęło? Um, symbol tej litery E reprezentuje energię i inspirację, um, ale też mówi o takim pozaczasowości, tak? Ona mówi tutaj o, um, o takim podróżowaniu poprzez czas i przestrzeń. Um, energia jest natomiast um, taką uniwersalnym um, zasilaniem do tego, żeby e, budować wszystko po kolei. Inspiracja z drugiej strony jakby tutaj dopełnia waszą kreatywność. E, symbol litery E zaprasza nas do tego, żebyśmy pogłębiali naszą, um, nasze wnętrze. Um, I zaprasza do tego, że z jednej strony skupić się na swoim wnętrzu, ale z drugiej strony też sięgać po energię po to, żeby jakby Em, karmić swoją duszę. Kolor, który jest Wam przypisany, to kolor niebieski. E, I on tutaj opowiada o niebie. E, mówi o szerokościach w energii i głębokościach w inspiracji. Elementem, e, litery E jest powietrze, który mówi o wolności, o niezależności i o tym, że energia tak naprawdę jest wszędzie. Um, jesteś teraz, e, albo wchodzisz teraz w taką fazę, która będzie wypełniona pomysłami, inspiracjami. I to jest bardzo dobry czas dla ciebie, by zacząć nowe projekty, a, i żeby użyć tą energię w dobrym celu. Mm. Jeżeli chodzi o związki, to też możesz poczuć tutaj, że ta energia nowa wchodzi w twoje relacje i być może będziesz doświadczał inspirujących i ekscytujących momentów w miłości. E, bardzo dużą energię będziesz też odczuwał w swoim potencjale mentalnym. Tutaj, em, bardzo dobrym pomysłem byłoby, żeby przekuć to w kreatywność, w hobby, żeby wypełnić, żeby, em, jakby pobudzić jeszcze bardziej waszą kreatywność do działania. Wykorzystaj swoją energię i swoje inspiracje w pozytywnym, e, w pozytywny sposób. Mm. I jakby spróbuj popatrzeć poza, tak? Czyli zacznij dostrzegać te możliwości poza twoim kręgiem, a, do którego jakby, a, byłeś przyzwyczajony, czyli patrz poza limity, bo tam też będą rozwiązania, które bardzo możliwe, że będą dla ciebie dobre, ale żeby tak się zdało, to ty sam musisz po prostu przekroczyć swoje własne limity. Piękna, a, piękna karta dla was. <clears throat> Opcja numer dwa, litera D. Już popatrzymy. Taka jest wasza karta. No, ciekawe są te karty, powiem wam szczerze. B, C, D. Mm. Darkness, Danger of Evil. Tutaj macie po prostu ciemność. Um, symbol tej litery D reprezentuje bezpieczeństwo, a, ale też, um, reprezentuje niebezpieczeństwo. E, i tutaj złość, um, evil, to, czyli po prostu też zło.
Um, ta ciemność, ona się odwołuje do potencjału niebezpieczeństwa, które jakby możemy sami wyciągnąć z tej ciemności, tak? Czyli jakby obszarów um, przed wami jest cała, cała możliwość, ale to wy um, decydujecie, po co wy po prostu sięgacie. Um, I jakby tu jest z jednej strony coś takiego, że Twoje poczucie bezpieczeństwa w tym momencie może być zagrożone, ale jeżeli ty pozwolisz sobie, żeby ono było zagrożone, wtedy będziesz napotykał na takie różnego rodzaju niebezpieczeństwa, ponieważ sam trochę to do siebie przywołujesz. Um, tu jest też tak, że e, możesz wypatrywać e, niebezpieczeństw, tak, ale wcale nie znaczy, że one się pojawią. Ten symbol też litery D um, nawołuje cię do tego, żebyś stanął twarzą w twarz z ciemnością, z lękami i przeżył tą transformację. Do użycia, nawołuje cię do użycia twojej wewnętrznej siły i woli. Czyli e, każdy z nas ma swój cień. Mnie się wydaje, że u was bardzo się pokazuje po prostu praca z cieniem. I do tej pracy z cieniem po prostu chciałabym was tutaj zachęcić. Pamiętajcie, że w największym cieniu z reguły leżą największe skrzynie z naszymi darami. Um, ta litera też nawołuje nas do tego, żebyście byli otwarci i żebyście też jakby dostrzegali niebezpieczeństwa w waszym życiu, um, ale też daje wam możliwości, że wy niesiecie światło i że wy macie moc pokonania tego zła, czy pokonania tych niebezpieczeństw. Um, czarny to jest kolor, który symbolizuje tą, um, tą właśnie darkness, czyli tą ciemność. Um, I to nieznane, tak? Czyli z reguły właśnie czego się boimy? Boimy się tego, czego nie wiemy. Boimy się nieznanego. Jest to powiązane z żywiołem ziemi, a i um, ten element reprezentuje właśnie głębokie korzenie. Um, I czasami tak jest, że nawet zło czasami ma głębokie korzenie, tak? Że gdzieś sięga głęboko, albo w naszych rodzinach, albo w nas, gdzieś głęboko są te początki, z którego to teraz na przykład wypływa. I wy tutaj, niosąc to światło, macie możliwość oświetlić to, z czego co się wyciąga i jakby um, pokonać to swoją własną siłą i światłem. Mm.
I tutaj trochę tak jest, że ta litera D pomaga wam nieść tą energię jakby stawania um, twarzy przeciwnościom, tym, które was tutaj um, spotykają. Jest to też powiedziane, że być może tak jest, że będziesz musiał zmierzyć się teraz z jakimś niebezpieczeństwem albo z jakimiś trudnymi rzeczami, ale ty będziesz w stanie to pokonać z twoją właśnie siłą wewnętrzną. Um, tutaj też jest pokazane, że czasami w relacjach teraz mogą nastąpić pewnego rodzaju kłótnie, sprzeczki um, albo jakieś trudności, ale najlepszym pokonaniem jest po prostu rozmowa i zmierzenie się z tym. Um, zaakceptuj swój strach, zmierz się z tą rzeczywistością. Um, a wtedy jakby twoja wewnętrzna moc jeszcze bardziej się uaktywni, jeszcze bardziej się wzmocni. Wiecie co, dla mnie to jest taka trochę Naudis tutaj, bo ona pokazuje to, że w ciemności mogą kryć się różne rzeczy. Mogą, może kryć się niebezpieczeństwo, może kryć się złość, może kryć się strach, może kryć się też a, wiele innych ciekawych rzeczy, tak? Um, ale wy macie w sobie światło. To wy to światło niesiecie. Um, oczywiście, że muszę was tutaj przestrzec przed tym, że jeżeli używacie albo wchodzicie, albo energetycznie gdzieś e, korzystacie z różnego rodzaju, um, no na przykład, nie wiem, rytuałów czy czegokolwiek takiego, bo różni, różne osoby tutaj to oglądają, to też jakby pamiętajcie o swoim bezpieczeństwie, pamiętajcie o, um, o swojej energii, o tym, żeby nie dać jej sobie wykraść, o tym, żeby zadbać o siebie, tak? Um, ale też skupcie się tutaj na tym poczuciu bezpieczeństwa i to, co wam to poczucie bezpieczeństwa daje. Um, co tutaj się pokazuje, jakby um, gdzie w ciele czujecie to poczucie bezpieczeństwa. Pamiętajcie właśnie, że boimy się tego, czego nie znamy. Tak? Z, z reguły boimy się tego, co jest dla nas nieznane. Ale jeżeli my oswoimy ten strach, to wtedy to przestaje już być dla nas takie trudne i wtedy Um, łatwiej nam jest pójść po prostu do przodu. Także niesiecie światło. To jest trochę taka dwoista natura dla mnie. Trochę jak Lucyfer, tak? Niosący światło, a mimo wszystko upadły anioł, nie? Czyli taka um, dualność tej energii u was. Ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, że to wy macie tą siłę i moc pokonania wszystkiego, co staje wam na drodze, dzięki temu, że, że macie taką swoją moc, że macie taką swoją wewnętrzną siłę, która jest w stanie to zrobić.
Opcja numer trzy, W. Też piękna. Piękne są te karty. Mnie się one bardzo podobają. Ja z reguły nie lubię kart takich zdjęciowych, ale te są takie, takie jakieś inne. E, zobaczmy. Litera W. T, U, W. Intencja, a siła woli, moc woli. Ten symbol jakby domaga się użycia twojej wolnej woli, twojej siły, twojej woli. Um, to jest też, ona tutaj mówi, że odwołuje się do, do pewności siebie, ale też do twojej e, umysłowej mm, determinacji. Twoje intencje. Um, tutaj trzeba popracować nad tym, jakie ty masz intencje w tym wszystkim. Skupieniu się na tym, że, że chcesz coś zrobić. Um, nasza wola jest tym, co nasze wnętrze pożąda i to jest to, co jest naszą pasją. Symbol litery W mm, zaprasza nas do willpower, czyli właśnie do siły woli, do tego, żebyśmy osiągali nasze cele i do tego, żebyśmy podążali ścieżką, na której jakby spotkamy nasze cele. Jest to kolor czerwony. Czerwony często używa się do właśnie podkreślenia naszej siły woli, naszych intencji. On też reprezentuje energię, ruch, działanie i pasję. Także mówi o odwadze i determinacji. On też jakby triggeruje, czyli jakby podpuszcza, wywabia, jakby wprowadza w działanie innych ludzi, tak? Czyli jeżeli my jesteśmy ubrani na przykład na czerwono, to też to jakby wywołuje akcję i reakcję u innych ludzi, ale też pokazuje, że my ma, jesteśmy silni, że mamy wolną wolę i że jakby działamy według naszej woli. Um, to też jest tak, że ten czerwony kolor pomaga nam ruszyć do przodu, pomaga nam w działaniu, pomaga nam w podjęciu decyzji. Ja często mówię, że fajnie mieć czerwone buty, bo one nas nieźle prowadzą, one nas na... A ja kiedyś bardzo często miałam, teraz mam bordowe, co prawda, ale, ale też kolejne czerwone pewnie sobie kupię, bo te czerwone, jest czuć w nich taką inną energię. To też jest powiązane z czakrą podstawy, tak? Czyli żeby zabezpieczyć sobie te podstawy w życiu i żeby mm, zmotywować nas do działania, um, ale też do pożądania, do naszej pasji, do tego, żeby iść za tym głosem naszego wnętrza, które jest głęboko w nas i które e, prowadzi nas ku, ku temu, czego my e, byśmy chcieli um, w życiu po prostu. Jest to połączone z energią powietrza. Reprezentuje to właśnie myśli, intencje i skupienie. A energia jest bardzo aktywna i jest to takie skupienie, sfokusowanie się na czymś. Um, energia litery W um, pomoże Ci dokonać kolejnego kroku w przód, um, jakby w stronę osiągnięcia Twoich celów życiowych, Twoich pomysłów. Um, powinieneś używać jakby mocy Twojej silnej woli do tego, żeby zrobić program, progres w życiu, tak? Kolejny postęp w życiu. Um, tu potrzebna jest konsekwencja i determinacja w działaniu. I tylko w ten sposób osiągniesz swoje cele. Um, bądź jakby czysty i przejrzysty w swoich intencjach. Skup się na tych intencjach, jakby nie, e, jakby jasno je formułuj. Ja też Wam zawsze mówię, że intencja jest najważniejsza. Jak my pracujemy z intencją, jak my formułujemy intencję, im prościej, tym lepiej. Wtedy ta przejrzystość, ten przepływ energii jest dużo, e, dużo lepszy. Mm. Bo to też tak jest, że wiecie co, tutaj mi się przypomniała taka rozmowa też z panią psycholog, którą kiedyś odbyłam, że ona tutaj mówiła właśnie o nawykach, tak? Że um, często mamy wypracowane swoje nawyki, tak? I często je sobie tutaj tłumaczymy. Aj, bo ja na przykład nie wiem, a bo robię tak i tak, no bo zawsze tak było, albo o, bo do tego się przyzwyczaiłam. Ale my jesteśmy ludźmi, jesteśmy istotami światła. Zawsze mówię, że mamy w sobie iskierkę najwyższego i to my decydujemy o naszych nawykach. Jest niesamowite, że wszystkie trzymają światło. A tak mi się pokazuje tutaj w kamerze.
E, I czasami właśnie konsekwencja w działaniu, korzystanie ze swojej determinacji w dążeniu do celu wymaga od nas zmiany tych nawyków, tak? Że nie odpuszczę sobie, a będę się tego trzymać, będę konsekwentnie postępować na tej drodze po to, żeby ten cel osiągnąć, że mimo, że mi się nie chce, mimo, że być może czuję się zmęczona, to jednak systematyczność zapewnia to, że ten cel zostaje osiągnięty. Ja Wam życzę dzisiaj cudownego dnia, pięknego portalu. Trzymajcie się cieplutko. Pa!